Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Słuchajcie, jestem dzisiaj dla Was oczywiście z kolejną motocyklową nowością. Za mną stoi już przygotowana Yamaha M T sto dwadzieścia pięć. Tym razem jest to sztuka z dwa tysiące piętnastego roku, już z systemem A B S na oba koła. Bardzo fajny egzemplarz, naprawdę, jeżeli ktoś szuka takiego prawdziwego pewniaka, całego w oryginale z historią, no to ten egzemplarz, który za mną stoi, zdecydowanie taki jest. Zobaczcie, co dla Was przygotowaliśmy. Jestem pewien, że ten motocykl już niedługo pojawi się u któregoś z Was. Uwaga, Yamaha M T sto dwadzieścia pięć, dwa tysiące piętnasty rok, czyli tak naprawdę rok, od którego zaczęły jako opcja występować w Yamahach M T systemy A B S. No i ten egzemplarz już taki system na oba koła wspomagania hamowania ma, czyli tutaj jakby dla tych początkujących riderów na pewno fajnie, jak na pokładzie taki A B S się znajdzie. Nie jest moim zdaniem to jakiś taki próg wymagający, w sensie taki, taki próg, bez którego tak jakby tego motocykla bym nie kupował, no bo jednak A B S przy sto dwudziestce piątce to nie jest jakiś temat, bez którego się nie da jeździć, no ale jak już jest na pokładzie, no to na pewno fajnie z niego po prostu sobie i korzystać i na pewno na, tą bezpie-, na to bezpieczeństwo się na pewno delikatnie wpłynie. No ale słuchajcie, tak na dobrą sprawę, no to Yamaha M T myślę, że wielu Wam jest dobrze znana. To jest chyba taki jeden z topowych nakedów klasy sto dwadzieścia pięć, czyli taki motocykl do wszystkiego, czyli jak chcecie stricte dojeżdżać do pracy, to w, to w porządku, jak chcecie zjechać nawet z drogi, no to też nie jest to taki stricte sportowy motocykl, więc ta pozycja pozwala nawet sobie wjechać tym motocyklem, myślę, że nawet i do lasu. No i jakby na pewno zwinność tego motocykla jest zdecydowanie większa niż chociażby, e, tutaj w bliźniaczym modelu Yamaha R sto dwadzieścia pięć. Więc tutaj promień skrętu jest duży, siedzi się zdecydowanie wygodniej, prosta kierownica, e, no i to wszystko sprawia, że naprawdę to jest bardzo często wybierany motocykl właśnie na jakieś tam dojazdy do pracy, no ale jednocześnie uważam go za bardzo uniwersalnego. No i tak na dobrą sprawę, no to co, bardzo, bardzo duży to jest motocykl i myślę, że na to, e, w serii nawet nie każdy rider dosięga, e, dosięga po prostu do ziemi. Ja mam metr siedemdziesiąt pięć i przyznam szczerze, że przy takim M T ku w fabrycznej wysokości, no to dosięgam na takich półstopach, mm, no to jak ktoś jest jeszcze niższy, to ma, to ma rzeczywiście ciężko, no ale odwrotnie, jak ktoś jest wysoki, no to na tym motocyklu wygląda zdecydowanie dobrze. No i to, co tutaj wyróżnia ten konkretny egzemplarz, który przede mną stoi, to jest to, że ta Yamaha, myślę, że jest fajnie wyposażona, bo jakby jest przygotowana pod tych może niższych i początkujących riderów. Dlaczego? Dlatego, że została profesjonalnie obniżona, czego się w standardzie nie da zrobić, czyli tak jakby standardowo to tutaj nie ma żadnej regulacji zawieszenia, że wam można parę centymetrów, e, w dół lub w górę po, pokombinować. Tutaj został profesjonalnie jeszcze na terenie Niemiec zamontowany zestaw obniżający. Macie tutaj od dołu, wam pokażę, jak to wygląda, o, takie wahadełka. No i te wahadełka, e, to, to właśnie powodują, że tył tego motocykla cały osiada nam delikatnie w dół. Dodatkowo został spuszczony delikatnie na lagach. Zobaczcie, tutaj troszeczkę więcej macie, macie tej przerwy, więc ten motocykl, e, z-, rzeczywiście jest dużo niższy. No myślę, że jakieś cztery centymetry to wysokość siedzenia się obniżyła, więc taki niższy użytkownik można na tym sobie bezpiecznie i, i pewnie podróżować. Oczywiście, jeżeli ktoś by nie chciał tak, no to jesteśmy w stanie oczywiście wrócić do oryginalnych ustawień. On akurat taki do nas przyjechał. Co więcej, nie zostało to zrobione przez jakiegoś tam pana Szczepana gdzieś w garażu, tylko normalnie jak to za granicą mamy do tego taką homologację na ten cały zestaw obniżający i na to, że on też na tych lagach został opuszczony, więc oczywiście to wszystko jest na papierze. No ale jak będziecie chcieli, w sensie, jeżeli ta sztuka Wam się po prostu podoba, ale jakby jesteście normalnymi, normalnymi oczywiście tutaj może wszystko powiedziane, ale no wysokimi użytkownikami, no to jak najbardziej możemy wrócić do serii i zrobić to całkowicie w gratisie, więc jak chcecie oryginalną wysokość, to jak najbardziej tak. No ale co więcej, to jest motocykl, tak jak wspomniałem, jeżeli szukacie pewniaka, dlaczego powiedziałem o tym pewniaku? No to już dlatego, że to jest motocykl całkowicie bezwypadkowy. No i tutaj naprawdę na całym motocyklu nie znajdziecie żadnego śladu, jeżeli chodzi o jakiś tam wypadek, czyli zawieszenie, rama, felga, no to to wszystko wygląda naprawdę fajnie. Całe jest oryginalne, czyli to jest zbiornik paliwa, tylne plastiki, przednie plastiki, to wszystko jest seria od nowości. Nikt tutaj nie, nie, nie był, nie grzebał. No i naprawdę wygląda bardzo świeżo. Sam silnik oryginalny, na oryginalnych uszczelkach, nikogo tam nie było, nikt tego nie grzebał. Felgi, tak jak wspomniałem, naprawdę bardzo świeża.
Co więcej, sztuka.
Ten motocykl też jest fajnie wyposażony, no bo oprócz tego, że oczywiście mamy ten zestaw obniżający, dwa, drugi jeden z najfajniejszych dodatków, no to, to są oryginalne gmole, czyli te takie jakby crashpady. Zobaczcie, tutaj macie na takim oryginalnym stelażu domontowane dwa takie kowadełka konkretne z Yamahy. Zobaczcie, tak Wam pokażę. Wystają po obu stronach, po obu, po obu stronach poza obrys motocykla takie właśnie łódeczki, no i one ochraniają nam cały motocykl po, przy przewrotce, więc to też fajnie, że coś takiego tutaj się znajduje. Macie dodatkowo zainstalowane klamki z regulacją naciągu, więc możecie sobie e, tak jakby wyregulować, że macie bliżej klamkę dłoni lub naciągnąć e, bardziej, wtedy ta klamka jest dalej. Jak ktoś ma krótkie dłonie, no to fajnie sobie może coś takiego ustawić. No dodatkowo troszeczkę fajniej to wygląda od oryginalnego. No i układ wydechowy, czyli coś, co generalnie z, jakby no w M T K u myślę, że powinno być obowiązkowe. Tutaj macie już zainstalowaną samą końcówkę, tą karbonową, ale ona już naprawdę, wierzcie mi, że brzmi zdecydowanie lepiej niż oryginalna, bo oryginalny wydech w M T K u no to jest taki, no taka, no co dużo mówić, no to brzmi jak taki skuterek. Jak macie już założoną akcesoryjną końcówkę, no to już tutaj jest niebo a ziemia. Naprawdę jest bardzo duża różnica. No i to, co trzeba przyznać, no to, że oczywiście to jest możliwość regulacji, czyli tak naprawdę teraz jest, wy-, będzie wyciszony, czyli to nie będzie jeszcze taki pełny potencjał tego, tego wydechu, ale wystarczy wyjąć tą wkładkę z rury, no i już ten wy-, ten dźwięk będzie zdecydowanie, e, taki poważniejszy, no i wtedy już ten basior będzie się nam tutaj fajnie wydobywał, więc to też myślę, że jak najbardziej jest, mm, jest fajny temat i na plus. E, No i co? Kolejna jeszcze rzecz, motocykl już po serwisie. Chociaż trzeba to przyznać, że on na, na, na tą chwilę to jest motocykl, który ma przebiegu trzydzieści tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt cztery. To będzie sto procent oryginalny przebieg, napiszemy to na fakturze. Czy duży? Moim zdaniem nie. Myślę, że drugie tyle przy fajnym użytkowaniu i jakby przy, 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 przy jakby prawidłowych serwisach olejowo-filtrowych, no to myślę, że co najmniej drugie tyle ten motocykl ma przed sobą, więc nie, nie bójcie się jak najbardziej. No z drugiej strony motocykl z piętnastego roku, no to dodajmy do tego osiem lat jazdy, no to każdy gdzieś tam po trzy i pół tysiąca rocznie powinien zrobić, no to akurat taki, taki przebieg rzeczywiście powinien być. Co więcej, to jest przebieg udokumentowany, czyli mamy tutaj parę fajnych kwitków z ostatnich przeglądów technicznych, chociażby mówiących, że Dwa lata temu, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, ten motocykl miał dwadzieścia cztery tysiące przebiegu, więc myślę, że to też wpływa na to, na, na tą wiarygodność. No i co więcej, ten motocykl też teraz jest po serwisie w naszym, no po prostu w naszym serwisie, czyli my zrobiliśmy taki serwis przygotowujący do sezonu. Wszystko to, co zostało zrobione, będziecie, dostaniecie od nas taką książeczkę i tam jest wpisane, jaki olej, przy jakim przebiegu i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście tutaj może ten serwis nie był duży, ale jakby wszystko posprawdzaliśmy. Zrobiliśmy oczywiście serwis olejowo-filtrowy, znaczy nowy olej w silniku Motula dziesięć W czterdzieści, nowy filtr oleju, nowa świeca, sprawdziliśmy filtr powietrza, no ale był jak nówka, więc został. To, co jest fajne w tym motocyklu, to to, że macie tutaj prawie nowy komplet opon. Zobaczcie, macie tutaj i z przodu, i z tyłu, macie oponę, oponki Pirelli. No i tak na dobrą sprawę, no to one naprawdę są bardzo świeże. Nie wiem, ile tych kilometrów mogły zjeździć, ale myślę, że, że, że set, nie tysiąc, więc myślę, że tam, nie wiem, może pięćset kilometrów na tej gumie ktoś zrobił maksymalnie. To jest końcówka dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku tych opon, no ale no naprawdę, no myślę, że na jakieś piętnaście tysięcy to macie z oponami spokój na sto procent, więc tutaj akurat pod tym względem nie ma co się martwić. Zestaw napędowy także był w porządku, więc został, widać, że kiedyś ktoś go już wymieniał. Fajny D I T złoty, chyba na X-Ringu, jeżeli się nie mylę, więc, więc też macie zestaw w porządku. Tarcze tył, tarcza przód, zawieszenie, klocki, tutaj wszystko jest tak jak należy, więc tutaj też bym się jakby no nie doszukiwał żadnej rzeczy do wymiany, więc myślę, że śmiało mogę powiedzieć, że motocykl bez wkładu finansowego na teraz absolutnie żadnego. Sprawdziliśmy ładowanie, sprawdziliśmy akumulator, także jest w porządku, więc tutaj też nie mam żadnych zarzutów. Przejechaliśmy się tym motocyklem, jest prosty, bezpieczny, można puścić kierownicę. Całe oświetlenie działa, czyli światła stopu, kierunki, klaksony, cuda niewidy, wszystko tutaj działa tak jak należy. Dlatego też ten motocykl nie jest może najtańszą ofertą z tego rocznika, no ale kupujecie też tą pewność, że przy motocyklu wszystko jest tak, jak być powinno. Co więcej, dostajecie od nas oczywiście fakturę zakupu yy, i przygotowaną teczkę dokumentów do rejestracji. Czyli Wy po zakupie nie robicie już praktycznie nic oprócz wizyty w Wydziale Komunikacji. Czyli tutaj będziecie mieli także przegląd techniczny już na rok czasu zrobiony przez nas. Wy z tym całym zwiasem dokumentów idziecie prosto do Wydziału Komunikacji. Tam płacicie jakieś sto trzydzieści złotych za rejestrację. Po wyjściu z wydziału robicie ubezpieczenie i to jest koniec Waszych zadań. Czyli tak naprawdę już wtedy jeździcie, żadnej akcyzy, recyklingu, cła, skarbówki do tego motocykla nie płacicie, nic tu się więcej już nie robi, nie załatwia, więc myślę, że to też jest, to też jest na pewno dla Was na plus. Co więcej, motocykl oczywiście możecie sobie zobaczyć u nas na żywo w Żyrardowie. Zapraszam Was serdecznie do naszego salonu, będzie można zbić pionę, e, pogadać, przejechać się takim motocyklem i tak dalej, więc gorąco Was do nas do Żyrardowa zapraszam. Ale pamiętajcie, że możecie sobie też zamówić oględziny takiego motocykla pod swój dom, czyli tak na dobrą sprawę wcale nie musicie do nas przyjeżdżać, możecie do nas zadzwonić, powiedzieć skąd jesteście, my Wam transport takiego motocykla wycenimy przez telefon.
No i tak na dobrą sprawę to z góry płacicie tylko i wyłącznie za sam koszt transportu, czyli płacicie nam tylko za transport. My do Was przyjeżdżamy, Wy sobie ten motocykl oglądacie u siebie na miejscu pod domem. Jeżeli Wam się podoba i wszystko jest na tak, no to dopiero wtedy płacicie za motocykl, więc myślę, że to jest taka uczciwa oferta w obie strony. No i tak na dobrą sprawę na dzień dzisiejszy to jest najpopularniejsza forma sprzedaży u nas. No a że staramy się mieć naprawdę bardzo fajne motocykle, takie jak ten, no to wtedy nie jest nam wstyd jechać nawet na koniec Polski, bo wiem, że taki motocykl Wam się po prostu spodoba, więc tutaj ciężko będzie się do czegokolwiek moim zdaniem przyczepić. No więc to jest jakby kolejna jakaś tam opcja. Jest też możliwość zakupu motocykla na raty, więc mnóstwo, mnóstwo możliwości. Zapraszam serdecznie do kontaktu. Postaram się na wszystkie pytania jak najbardziej odpowiedzieć. I co, kluczyk przekręcony, czerwony guzik w dół. Pokażę Wam, jak to fajnie pracuje. Gdzie tutaj światło przód. Krótkie, długie, krótkie, długie. Kierunkowskaz. Patrzcie tył. Pozycja z tyłu podświetlenie rejestracji. Pokazuję to, bo uwierzcie mi, jest wiele motocykli gdzieś tam powystawianych w internet, gdzie nawet te podstawowe rzeczy nie są sprawne, więc klakson, światło stop przedniego hamulca, światło stop nożnego. No i ten dźwięk, który jeszcze teraz przypominam, jest z D B Killerem, czyli to jeszcze nie jest full moc. No a już się można naprawdę zdziwić i zaskoczyć. No i co? Zapraszam Was serdecznie. Mam nadzieję, że, że do usłyszenia, może nawet do zobaczenia. E, przypominam jeszcze tylko, że w opisie filmiku na YouTube jest także link do ogłoszeń, e, więc za, zachęcam, żeby ewentualnie tam podejrzeć, jeżeli znaleźliście nas bezpośrednio na YouTube, więc to też jest jakaś tam opcja. No i co? Lewa w górę, siemanko, do zobaczenia na trasie.